Okres świąt oraz Sylwestra i Nowego Roku to jest taki czas, kiedy często sięgamy po napoje procentowe, czyli po alkohol. Jak to jest z tym alkoholem, kiedy karmimy piersią? Bardzo długi i bardzo wyczerpujący, e, live na ten temat nagrała Karolina Morze z, z, ze strony laktacuta kropka p l. Znajdziecie tutaj pod spodem link do tego, e, nagrania. Mm, tam jest w taki sposób bardzo szczegółowy i merytoryczny wyjaśniona kwestia tego, ile i jak pić alkohol. Ja postaram się teraz, dzisiaj, dać kilka dobrych wskazówek, żebyście wiedziały, e, czy i jak pić alkohol, kiedy karmimy piersią. Po pierwsze, pamiętajcie o tym, zasada najważniejsza, jeżeli pijecie alkohol, to dzieckiem musi zajmować się ktoś inny, czyli inna dorosła osoba, która jest trzeźwa i nie piła alkoholu. Kolejną ważną rzeczą jest to, że jeżeli pijecie regularnie, pijecie dużo alkoholu, albo cierpicie z powodu choroby alkoholowej, to karmienie piersią jest całkowicie przeciwwskazane. Natomiast jeżeli okazjonalnie sięgacie po szampana, wino, piwo, niewielkiego drinka, to możecie spokojnie wypić tego drinka, wypić to wino, ten kieliszek wina, ale ja jestem jednak zwolenniczką tego, żeby po wypiciu jakiejkolwiek ilości alkoholu jednak zrobić sobie przerwę między karmieniem a spożywaniem alkoholu, tak żeby ten alkohol z krwi oraz naszego mleka został usunięty przez nasz organizm. E, I zachęcam do tego również, mm, żeby zajrzeć na stronę Australijskiego Towarzystwa do Spraw Karmienia Piersią. Tam znajduje się taka tabelka, gdzie w rządkach jest pokazane, ile, jeżeli ile alkoholu wypijemy, ile waży mama, to jaki czas należy wstrzymać się od tego karmienia piersią, zanim z powrotem można dziecko nakarmić. Pamiętajcie, że raczej warto wstrzymać się przed piciem alkoholu, jeżeli dziecko jest młodsze niż pół roku, dlatego że zwykle u półrocznego dziecka, u mnie, młodszego niż półroczne dziecko trudno jest zrobić sobie taką dłuższą przerwę w przypadku, kiedy spożyjemy alkohol. Pamiętajcie, że regularne picie alkoholu, jeżeli karmimy piersią i karmimy piersią dziecka, może negatywnie wsp-, y, wpływać na rozwój psychomotoryczny dziecka. Także myślę, że jeżeli okazjonalnie <laughs> będziecie pić, e, w czasie imprezy sylwestrowej, e, wypijecie sobie lampkę czy dwie szampana, napijecie się drinka, mm, albo, albo oczywiście, y, i zrobicie sobie troszkę przerwy, to jak najbardziej będziecie mogli powrócić do tego karmienia piersią po tych dwóch, trzech, czasem trzech i pół godziny.